Ledwo uszedł z życiem. W ciągu zaledwie dwudziestu minut cała armia przeciwnika została unicestwiona. To zwycięstwo wstrząsnęło Europą. Zachodni dowódcy nie potrafili zrozumieć, jak garstka Polaków mogła pokonać tak potężną armię. Ale my wiemy, to była dyscyplina, odwaga i geniusz taktyczny husarii. Bo w ich sercach nie było strachu, był tylko ogień, wiara i Polska. Bitwa pod Kirchholmem, trzy tysiące przeciw jedenastu tysięcy i tylko zwycięstwo husarii. Wyobraź sobie, że stoisz na polu bitwy. Masz wokół siebie czterystu ludzi, a naprzeciwko ciebie naciąga armia czterdzieści tysięcy. To nie mit, to nie legenda, to bitwa pod Chodowem. Rok tysiąc sześćset dziewięćdziesiąty czwarty. Chwalebny moment, który przeszedł do historii jako polskie Termopile. Tatarzy najeżdżają południowo-wschodnie ziemie Rzeczypospolitej. czterdzieści tysięcy wojowników, szybkie konie, łuki refleksyjne, taktyka błyskawicznych napadów. Dowódcy polscy wiedzą, że nie mogą pozwolić im dostać się do głąb kraju. Na ich drodze staje garstka żołnierzy, czterystu husarzy i pancernych, bez wsparcia artylerii, bez przewagi terenu. Ale mają coś, czego nie mieli Tatarzy. Odwagę i fanatyczną gotowość do walki o swój kraj. Tatarzy ruszają jak tsunami. czterdzieści tysięcy jeźdźców. Strzały zasypują pole bitwy jak deszcz. Polacy wiedzą, że otwarta bitwa kończy się śmiercią, dlatego husaria podejmuje genialną decyzję taktyczną. Wycofują się do wsi Chodów, aby walczyć zza fortyfikacji. Tatarzy podjeżdżają pod wieś, ale Polacy trzymają pozycję. Każda próba ataku kończy się tak samo. Polski ogień z muszkietów i broni ręcznej rozrywa szeregi przeciwnika. Kiedy brakuje amunicji, husarze wysyłają żołnierzy, którzy zbierają strzały z ziemi i strzelają nimi z powrotem. To nie jest bitwa, to desperacka walka o przetrwanie. Tatarzy próbują ostatniego ataku, ale Polacy stoją. czterysta przeciwko czterdziestu tysiącom. Tatarzy przestają, nie wierzą w to, co widzą. W końcu wycofują się. Kiedy sułtan dowiedział się, że taka armia nie była w stanie złamać garstki polskich wojowników, kazał zwolnić wszystkich polskich jeńców. Na pamiątkę tej bitwy król Jan trzeci Sobieski ufundował tablicę z napisem: Nie liczba, lecz męstwo zwycięża. Gdy myślimy o husarii, pierwsze co widzimy to skrzydła. Wielkie pióropusze, które miały rzekomo wydawać dźwięki, przerażać wrogów. Ale czy to naprawdę prawda? W rzeczywistości nie ma dowodów, że skrzydła zawsze noszono podczas szarży. Często były mocowane do siodła lub zbroi, głównie podczas parad i uroczystości. Mit o świcie skrzydeł pojawił się znacznie później, w opisach i legendach. Konie wroga nie bały się piór, ale bały się czegoś innego.
Tego, co naprawdę przerażało przeciwników, było tysiące pędzących koni, kilkumetrowe kopie i impet, którego nie dało się zatrzymać. Skrzydła husarii nie były bronią dźwiękową, były symbolem potęgi, prestiżu i elitarności. A czasem symbol wystarczał, by złamać morale wroga jeszcze zanim zaczęła się walka. Rok tysiąc sześćset siedemdziesiąty trzeci. Nad twierdzą Chocim wschodzi chłodny listopadowy świt. Na polach stoi ponad trzydzieści tysięcy żołnierzy Imperium Osmańskiego, w tym elitarni jancarzy i spahisi. Polacy mają mniej niż połowę tej liczby. Wydaje się, że to będzie rzeź. Ale Turcy nie wiedzą jednego. Tego dnia historia pozna potęgę, której nie da się zatrzymać. Król Jan trzeci Sobieski spogląda na horyzont. Unosi buławę i wydaje rozkaz. Ziemia zaczyna drżeć. Najpierw wolno, potem coraz szybciej i nagle piekło wyrywa się spod kopyt. Husaria. Skrzydła łopoczą, konie pędzą jak burza, kopie pięciometrowe wyciągnięte do przodu jak śmiertelna włócznia losu. Turcy otwierają ogień, ale jest już za późno. Pierwsza linia pęka jak szkło. Druga próbuje się bronić, tratowana, rozrywana, miażdżona impetem szarży. Jancarzy, najbardziej elitarna piechota Orientu, widzą to, czego widzieć nie mieli prawa. Kawalerię, która nie zatrzymuje się po uderzeniu. Ona przebija się dalej i dalej. Polskie kopie łamią się jedna po drugiej, ale husarze sięgają po szable, koncerze, młoty i zamieniają pole bitwy w chaos, którego nie da się opisać. Z trzydziestu tysięcy Turków tysiące zaczynają uciekać. Morale armii sułtana pęka. Obóz zostaje zdobyty, artyleria przejęta, chorągwie wdeptane w błoto. To nie była tylko bitwa, to był pokaz siły, który zmienił historię. Polacy nie tylko wygrali, oni złamali mit o niepokonanym Imperium Osmańskim. A świat zapamiętał jedno. Gdy nad polem bitwy widać skrzydła, bitwa jest już rozstrzygnięta, bo husaria nie atakuje. Husaria kończy wojny. Husaria, legenda polskiej kawalerii, skrzydlate formacje,